Jak to powiedział Kowalski w Brunecie wieczorową porą?
Cóż, pan stracił, inny zyskał. W przyrodzie nic nie ginie, wie pan.
W przyrodzie nic nie ginie, wie pan.
Przepraszam.
Podczas filmowania scen z cykadą do przewodnika turystycznego Doroty i Marcina na planie pojawiły się niespodziewane goście. Biorąc pod uwagę, że cykada była martwa, twarda i wysuszona, wydawało mi się, że mrówki rychło zainteresowanie utracą. Jednakowoż, ku mojemu zaskoczeniu, nie tylko się nie zniechęciły, ale w sukurs wezwały swoje wojownicze siostry, to te z dużymi głowami, większymi od odwłoków i potężnymi szczękami. Tutaj chciałem słowo wyjaśnienia dodać względem mojej fascynacji owadami i wszelkim pełzającym robactwem. Kluczowe słowo tutaj to fascynacja. Spójrzcie tylko na nie. Wygląda to kosmicznie. Mrówek nie doceniłem. Jak sami widzicie, chitynowy pancerz cykady to tylko kwestia czasu, jeśli jest dosyć siły i ochoty i mocy przerobowych. Jak powiedział Kowalski w Brunecie wieczorową porą, w naturze nic nie ginie. Na koniec chciałem tylko dodać, że żadna mrówka ani cykada nie ucierpiały podczas kręcenia tego wideo. Mrówki się najadły, a cykada i tak już była martwa.